Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak użyć trybu slow motion, czyli trybu zwolnionego tempa na kamerce Insta360 X5. Aby to zrobić, wystarczy, że naciśnięcie w lewym dolnym rogu, aby przełączyć tryb, a następnie albo w trybie 360, albo w pojedynczym obiektywie. Zobaczymy, czy w obu tych trybach jest to dostępne. Musimy sobie znaleźć taki tryb, który nazywa się Bullet Time. I to jest wideo w zwolnionym tempie z obracaniem o 360, bądź w pojedynczym obiektywie. W pojedynczym obiektywie akurat takiego czegoś nie mamy, niestety, ale mamy to w 360, więc możemy sobie wybrać ten bullet time, a następnie rozpocząć nagrywanie. Jak widać, pokazuje to na mnie w tym momencie. Mogę rozpocząć, chociaż nie mam karty SD, więc nie rozpocznę. Za moment wrócę, jak włożę kartę SD. Teraz po włożeniu karty SD mogę rozpocząć nagrywanie i jak widać, no nadal nie mogę tego obrócić, ponieważ działa to w tym trybie takim, jak możecie sobie przyczepić taki patyk tutaj na dole, taki selfie stick, przykręcić i wtedy on tak jakby tu znika, możecie to trzymać, a następnie jak zakończycie nagrywanie, to zobaczycie w podglądzie, sobie wyświetlimy to. Zobaczymy, czy będzie już zwolnione, czy będę musiał przejść do aplikacji. Więc tak, jak widać, już jest zwolnione i to tak właściwie by było na tyle. Mam nadzieję, że wideo było dla Ciebie pomocne. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Z mojej strony to na tyle i ja się żegnam. Cześć.